Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym takim czytaniu dla znaków zodiaku poszczególnych. Pytanie, które będziemy sobie tym razem zadawać, to jest pytanie pod tytułem którego partnera bądź partnerkę wybrać. Więc to już jak sam tytuł sugeruje, jest po prostu czytanie skierowane do tych, którzy albo mają jakąś osobę, są w związku z jedną osobą i są zainteresowani też drugą osobą, albo nie są w związku z nikim, ale kręcą się koło nich dwie osoby i nie są zdecydowani, kogo po prostu powinni tutaj wybrać. Więc może znajdzie się tutaj dla Was jakaś krótka wskazówka, jakaś krótka podpowiedź. Wylosujemy sobie za chwileczkę po jednej karcie z talii Tarota dla każdego znaku. Zaczynamy od wodnika, kończymy na koziorożcu. Ja zapraszam serdecznie do wysłuchania, do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie. Bardzo proszę, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, opiszcie, jak to z Wami rezonowało, czy tutaj rzeczywiście ten przekaz był skierowany do Was. Zapraszam Was do wchodzenia w zakładkę społeczność. Jest obecnie również promocja weekendowa. Można z niej skorzystać, to właśnie jeżeli chodzi o partnerstwo, o związki, o ewentualne potencjalne związki, czytanie partnerskie na obecnego bądź przyszłego partnera, plus sesja uzdrawiająca, oczyszczająca, czyli taka, która ma na celu albo uzdrowienie obecnie istniejącego związku, albo też przyciągnięcie do Was nowej miłości. I to jest w pakiecie podczas całego weekendu w cenie promocyjnej 33 zł, więc oczywiście zapraszam serdecznie. Mój adres mailowy znajduje się w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. No więc teraz patrzymy sobie dla poszczególnych znaków, kogo powinniście wybrać, którego partnera bądź partnerkę. Tu nam się mogą pokazać jakieś cechy fizyczne, może nam się pokazać na przykład, z jakiego trygonu jest ta osoba. Jeżeli komuś to będzie coś mówiło, może nam się pokazać jakaś taka postać charakterologicznie. Więc myślę, że tutaj ci, którzy mają właśnie takie dylematy, którą osobę z dwóch osób wybrać, no to będą mniej więcej wiedzieli, o kogo chodzi. Dobrze, zaczynamy, moi drodzy, od wodnika. Ja tylko jeszcze na szybko przetasuję karty i już zaczynamy. Wodniku, którego partnera bądź partnerkę powinieneś wybrać? Mamy tutaj arcykapłana, <laughs> więc mam nadzieję, że nie jesteście w takich sytuacjach, że macie jakieś osoby duchowne i po prostu ktoś jest zakochany na przykład w jakimś księdzu albo jakimś innym duchownym i po prostu tutaj ma dylemat, ale jeżeli macie małżeństwo, jeżeli ktoś jest w małżeństwie, a przychodzi do Was jakaś osoba trzecia z propozycją na przykład romansu, to tutaj jest Wam powiedziane, że powinniście pozostać przy małżeństwie, wybrać męża bądź żonę. Dla niektórych wodników jest to zodiakalny byk po prostu, ponieważ ta karta Pokazuje nam zodiakalnego byka. Można jeszcze pójść w innym kierunku interpretacyjnym, czyli wybrać tę osobę, która jest w stosunku do Was uczciwa, która nigdy Was nie okłamała, zawsze mówi prawdę, może też być swego rodzaju takim autorytetem moralnym, może być osobą taką w ogóle uważaną za uczciwą, sprawiedliwą, taką osobę bardzo dobrą, o gołębim sercu. To tutaj właśnie taką osobę powinniście wybrać. Zodiakalne ryby. Którego partnera bądź partnerkę wybrać? Prawdopodobnie taką osobę, z którą doznaliście jakiegoś rozczarowania, że może inaczej sobie te relacje wyobrażaliście, troszeczkę albo ta osoba Was zraniła, albo raczej wyobrażenia o tej osobie mogły Was zranić. Może to być osoba, z którą się już rozstaliście, czyli gdzieś tam Wam nie wyszło. Natomiast pamiętajmy o tym, że piątka kielichów zazwyczaj, bo tutaj jest troszeczkę inne przedstawienie, pokazuje bardziej takie gniazdko, które gdzieś tam z kimś sobie uwiliście, nawet jeżeli nie było tam całkiem w porządku, nie wszystko się układało tak jak trzeba, to tutaj bym powiedziała, że osoba, z którą już mieliście taką namiastkę wspólnego domu, to to będzie ta osoba. Natomiast zazwyczaj właśnie piątka kielichów jest przedstawiana troszeczkę inaczej. Pokazane są trzy rozbite kielichy, symbolizujące nasze po prostu porażki miłosne, nasze nieudane związki i dwa kielichy są pełne, trzymamy je zazwyczaj w ręku, tylko sobie z tego nie zdajemy sprawy, nie doceniamy tego, co mamy. Więc tutaj może być tak, że już pogrzebaliście gdzieś tam nadzieję na relację z tą osobą, albo w ogóle nie wierzycie, że taka osoba mogłaby na was spojrzeć, a tutaj jest właśnie powiedziane, rozejrzyjcie się wokół siebie w swojej bliskiej odległości, bo to będzie właśnie ten partner bądź partnerka. Może też być osoba, która po prostu dużo w życiu przeszła, więc jest jej trudno się otworzyć na miłość, na was, ale warto tutaj ku tej osobie podążyć i troszeczkę popracować nad tym, żeby ona mogła się otworzyć. Baran zodiakalny, którego partnera bądź partnerkę powinien wybrać? Trójka mieczy. No tutaj taki mały paradoks, bo pokazane jest jakby, że powinniście wybrać osobę, która was zraniła bądź zdradziła, która być może nie do końca była z wami szczera, nie do końca była fair. Czasami to jest osoba, która po prostu pomimo tego, że prawda bywa trudna, to jak to się mówi, wali prawdę między oczy, czyli osoba bardzo, bardzo szczera, nawet jeżeli ma do przekazania jakieś złe wieści, no to niestety, ale je przekazuje. Znaczy stety, niestety, bo z jednej strony to jest dobry nawyk, dobra cecha, żeby niczego nie ukrywać, po prostu jest to osoba taka prawdomówna, czasami mogła was zranić jakimiś takimi ostrzejszymi słowami. Może to być też osoba, która nie wierzy w siebie, która jest taka poraniona życiowo, która może być troszeczkę zgorzkniała.
No być może coś tutaj między Wami się już rozegrało i mogliście się z tą osobą rozstać, ktoś mógł kogoś zdradzić, albo Wy tą osobę, albo ona Was, czy nawet nie dosłownie zdradzić, ale w jakiś sposób zawieść po prostu pokładane nadzieje. Natomiast skoro ta karta się pokazała, to prawdopodobnie nie jest między Wami jeszcze wszystko skończone i zaprzepaszczone, więc jest tutaj szansa jeszcze na odbudowanie czegoś, ponieważ jeżeli nas coś boli, to znaczy, że jesteśmy w to zaangażowani emocjonalnie, bo gdybyśmy nie byli zaangażowani, czyli ktoś by kogoś przestał kochać, to tak naprawdę nie odczuwałby tutaj już w związku z tą osobą też żadnego bólu. Byłoby mu to po prostu obojętne. A jeżeli jest ból, jeżeli jest rozczarowanie, jeżeli jest smutek, taki cios prosto w serce, to znaczy, że ta osoba nadal jest zaangażowana emocjonalnie. Zodiakalny byk. Którego partnera bądź partnerkę wybrać? Kogoś, kto mieszka daleko od Was, do kogo byście się musieli przeprowadzić być może. Może to być ktoś poznany przez internet, z kim dużo korespondujecie, z kim też macie podobny sposób myślenia, bo tutaj szóstka mieczy to jest karta naszego światopoglądu. Może to też być osoba, która właśnie otwiera Cię na jakiś inny światopogląd, gdzie ta osoba pokazała Ci po prostu jakieś szersze horyzonty. Być może to jest osoba, która mieszka w dużej odległości od Ciebie i tutaj być może się kontaktowaliście tylko i wyłącznie właśnie drogą niebezpośrednią, przez internet, przez telefon, wysyłaliście maile, SMS-y i tak dalej, i tak dalej, a może się spotkaliście, a może właśnie jakieś pierwsze spotkanie dopiero między Wami ma nastąpić. To tutaj jest pokazane, że właśnie taka osoba, która może być oddalona od Was dosyć mocno fizycznie, ale światopoglądowo może być Wam po drodze i tutaj też ciągnie jakby intuicja do tej osoby. Zodiakalne bliźnięta, którego partnera bądź partnerkę Wy powinniście wybrać? No, <laughs> tutaj troszeczkę przewrotnie karty mówią. Wybierz tego, kogo kochasz, po prostu, kogo darzysz uczuciem. No bo to jest dwójka kielichów, więc tutaj Wy jakby powinniście się kierować tylko i wyłącznie Waszym sercem, a kogo tak naprawdę szczerze kochacie, to myślę, że tylko Wy wiecie. Taka osoba, która też jakby w pewien sposób tutaj odzwierciedla Was, bo tu mamy takie dwie osoby, które są swoim jakby idealnym odwzorowaniem, idealną kopią. To też osoba, która jest Twoim lustrem w pewien sposób, która Ci pokazuje pewne rzeczy. Osoba może być podobna do Ciebie, ale też może być zupełnie diametralnie różna na zasadzie dwóch połówek tego samego jabłka i wtedy się po prostu świetnie tutaj dopasowujecie do siebie. No, <laughs> przykro mi, drogie bliźnięta, ale Wy macie po prostu taki przekaz, że <laughs> no właśnie, jesteście bliźnięta, a tutaj też macie poniekąd bliźnięta. Może to jest wskazówka dla niektórych, że powinniście szukać w obrębie swojego znaku zodiaku. No, być może kogoś takiego jak Wy, czy podobnego do Was, właśnie może ten partner, który jest fizycznie bardziej podobny do Was, bądź partnerka, też może tak być. Może to być blondynka, blondyn z niebieskimi oczami, bo tutaj to jest dosyć taki klarowny obraz sytuacji. Zodiakalny rak, którego partnera bądź partnerkę powinien wybrać?
Tutaj kogoś takiego, kto może być totalnie różny od Was, bo to jest rydwan i w rydwanie pokazują się kontrastowe postawy. Tu są zawsze te dwa konie, każdy z nich biegnie w inną stronę. No akurat ta talia jest taka troszeczkę inna, nieprzewidywalna. Nie ma tutaj takich, można powiedzieć, tradycyjnych przedstawień. Tutaj bym powiedziała, że to może być ktoś, kto jest podróżnikiem, kto jest ciągle w drodze, kto jest taką osobą energiczną, podróżującą ciągle gdzieś, ciągle jej pełno wszędzie. To też tak może być, że jeżeli ta osoba na przykład dużo podróżuje, czy ma taką pracę związaną z wyjazdami, na przykład jest kierowcą zawodowym, no to tutaj takiego partnera bądź partnerkę zodiakalny rak powinien wybrać. Tak to się przynajmniej pokazuje. Ale to też może być ktoś taki energiczny, popędliwy, gdzie go wszędzie pełno właśnie. Ktoś też taki, kto jest osobowością bardzo, bardzo złożoną i prezentuje czasami jakieś skrajne postawy. Zodiakalny lew. Kogo wy powinniście wybrać? As buław. No wy powinniście wybrać kogoś, kogo poznaliście nagle bądź w nieoczekiwanych okolicznościach, kogo poznaliście i była to dla was taka jakby szansa, że coś nagle się pojawiło, taka po prostu szansa od losu, jakaś nagła okoliczność, też osoba, co do której tutaj jest wasze pożądanie skierowane. Osoba, którą poznaliście być może właśnie nagle w niecodziennych okolicznościach. Tak można powiedzieć, że szczęście się do Was uśmiechnęło, ale od razu też była taka mocna energia seksualna między Wami. Być może jeżeli macie stałego partnera i właśnie jakąś dodatkową osobę, z którą macie romans, macie świetny seks, macie dobre tam połączenie seksualne, to tutaj właśnie powinniście wybrać tą osobę nową, świeżą, bo As buław pokazuje nam wszystko to, co nowe, co jest taką fajną okazją, żeby coś zaistniało świeżego w naszym życiu, żeby przełamać jakąś rutynę. Więc tutaj jesteście jakby ku temu pchani. Zodiakalna panna. Jakiego partnera powinna wybrać? Zodiakalna panna, partnera bądź partnerkę. No, na pewno taką osobę, która może być troszeczkę uboższa od, powiedzmy, na przykład waszego obecnego partnera. Jakby tutaj też Wam jest powiedziane, że nie macie się sugerować zupełnie zawartością portfela, chociaż też o taką interesowność absolutnie bym panny tutaj nie podejrzewała. To też może być osoba, która obecnie no, jest ją trudno kochać z tego względu, że ona troszeczkę nie kocha siebie, trochę jest taka zagubiona w tym świecie. Może to być osoba, która przeżyła jakąś osobistą stratę. Może być jakiś wdowiec, wdowa, może być ktoś, kto po prostu nie ma w tym momencie tej miłości własnej, nie czuje się pewny siebie. Jest taką osobą, która też może mieć jakiś kryzys w życiu, jakieś problemy, kłopoty takie przejściowe, czy to finansowe, czy to po prostu każdy inny rodzaj problemu. No tutaj tą osobą jakby trzeba by było się troszeczkę zaopiekować, ale Pokazać jej, nauczyć ją też takiego spoglądania na świat, że ona po prostu też ma swoją wartość, że nie powinna w tym momencie się dołować, że ona też zasługuje na miłość, bo tu jest jakaś osoba, która no, mogła wiele stracić w życiu i przez to jest taka zamknięta, taka wyobcowana trochę się czuje. Może jej trudno otworzyć się na uczucia, a wy możecie z kolei podejrzewać, że ta osoba po prostu was nie kocha, natomiast tutaj bardziej chodzi o to, że ona nie kocha siebie i to może być problem w przełamaniu się w waszej relacji. Natomiast no, pokazane jest, że właśnie tę osobę uboższą w coś macie wybrać. Uboższą w pieniądze, czy uboższą w zasoby miłości własnej, czy właściwie w cokolwiek innego. Zodiakalna waga, co dla Was, kochani? Ósemka denarów. No więc tak, Wy przede wszystkim, jeżeli macie tak, że pracujecie z taką osobą, to powinniście wybrać partnera, partnerkę, z którą macie wspólny biznes bądź wspólną pracę, wspólne interesy jak gdyby. Natomiast jeżeli praca Was nie łączy zupełnie, to macie tutaj wybrać partnera, partnerkę, którzy są przedsiębiorczy, którzy dynamicznie pną się po szczeblach kariery, którzy tworzą na przykład różnego rodzaju biznesplany, pracują w firmach związanych z obrotem pieniądza, są osobami takimi przedsiębiorczymi i zaradnymi w życiu, są osobami poukładanymi, które zawsze mają gdzieś tam jakiś plan i mają takie praktyczne spojrzenie na sytuację. Teraz zodiakalny skorpion. Kogo tutaj wy macie wybrać? Jakiego partnera bądź partnerkę? <laughs> No, szóstka kielichów, więc wy być może macie kogoś, kto wrócił z przeszłości. Jeżeli tak i macie sentyment do tej osoby, no to tutaj możecie dać drugą szansę faktycznie. Macie wybrać kogoś, z kim właśnie łączą was jakieś wspomnienia, sentyment. To może być ktoś z dzieciństwa, to może być ktoś, z kim kiedyś już byliście i ta osoba na przykład powróciła do waszego życia, tylko powróciła taka odmieniona, jakby po wielu, wielu latach nawet niekiedy, czy wielu miesiącach się kontaktuje. Natomiast no, jeżeli nie macie takiej sytuacji, że jest ktoś z przeszłości, z jakiegoś dawnego waszego życia, to macie wybrać osobę, która wydaje wam się waszą bratnią duszą, z którą wiele was łączy, przy której odżywają jakieś miłe wspomnienia, nawet jeżeli tej osoby nie znaliście wcześniej, przy której po prostu dobrze się czujecie, do której właśnie was ciągnie. I myślę, że tutaj no, sami będziecie wiedzieć najlepiej, bo w szóstce kielichów to jest taki rodzaj przyciągania, którego nie da się nie zauważyć. To jest taki po prostu sentyment, tęsknota. Kiedy spotykamy tę osobę, to ona nam zawsze o czymś jakby przypomina. Coś takiego, co jest nieuchwytne, ulotne, ale gdzieś już coś takiego przeżyliśmy. Mamy takie trochę specyficzne uczucie déjà vu. Także tę osobę. Strzelec, zodiakalny strzelec. Kogo ma tutaj wybrać strzelec?
<laughs> Karta kochanków. No, w takim prostym rozumieniu może być to sytuacja, jeżeli macie stały związek plus romans, że macie wybrać tę osobę, z którą jesteście w romansie, czyli tak zwaną osobę trzecią, partnera czy partnerkę, z którymi macie właśnie romans. Natomiast może to być też wasz oponent, czyli osoba, z którą teoretycznie niedobrze się dogadujecie, z którą macie po prostu różne spojrzenia na życie, na świat, ale mimo wszystko ta osoba was mocno kusi, przyciąga do siebie i jesteście w stanie gdzieś tutaj pójść na jakieś kompromisy. Pomimo tego, że między wami tak, jak to się mówi, iskrzy, cały czas wióry lecą, to jednak w zasadniczych kwestiach no jednak jesteście w stanie się dogadać i ten kompromis osiągnąć. Więc tutaj może to być taka osoba dla Was. I koziorożec, którego partnera bądź partnerkę ma wybrać koziorożec, nowego partnera, kogoś, kto się pojawił jako druga osoba prawdopodobnie w waszym życiu, ktoś nowy, jakaś nowa przygoda, nowa znajomość, może to być ktoś, kto jest młodszy od was po prostu, albo też osoba, z którą macie dziecko. No bo to w zależności od tego, jakie tutaj po prostu są sytuacje, a wiadomo, że sytuacje możecie mieć różne, więc takie osoby tutaj wchodzą w grę, ewentualnie osobę, która ma wam do zaoferowania coś nowego, jakąś nową przygodę, nowe jakieś świeże wrażenia, świeże impulsy, że z tą osobą po prostu nie macie takiego wrażenia, że to wszystko już było, tylko że z tą osobą nie będziecie się nudzić, że będziecie tutaj mieć jakieś nowe właśnie formy ekspresji, nowe zajęcia, zainteresowania, że ta osoba coś po prostu nowego i świeżego wnosi do waszego życia. To wybieramy właśnie tę nową osobę. To znaczy tak, pamiętajcie o tym, że to wy podejmujecie decyzję, to wy wybieracie. Tutaj karty tylko i wyłącznie mogą coś podpowiedzieć, zasugerować. Jeżeli ten przekaz dla kogoś był niekompletny, był za krótki, nie do końca jakby odzwierciedlał waszą sytuację, no to oczywiście zawsze jeszcze można skorzystać z przekazu indywidualnego, na co serdecznie zapraszam i dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was, życzę miłego weekendu, do zobaczenia, do usłyszenia.